Czy ja tam mam w dupie, skąd oni są? To jest ogólnie strefa tsunami. Więc dzisiaj mi proszę posiedzieć trzy tygodnie, nic nie zobaczyć, powiedzieć, a byłem w Tajlandii, widziałem. Ha! Nie nagrywałem. Gadałem przez dwie minuty i nic nie nagrałem. Dobra, witamy na Koh Lancie. Ponownie mówię, witamy na Koh Lancie. Jest pierwszy nasz dzień pobytu tutaj. Czym jest Koh Lanta? Koh Lanta jest południową wyspą leżącą na Morzu Andamańskim? Nie. Nigdy nie wątp w swoją mądrość. Tak, na Morzu Andamańskim leży sobie Koh Lanta. Sprawdzałem, bo nie byłem pewien. Idziemy się przejść. Mamy dużo czasu, nie będziemy leżeć na plaży. No dobra, zaczynamy jeszcze raz. Czym jest Koh Lanta? Koh Lanta jest wyspą na południu Tajlandii. Jest jedną z wielu wysp turystycznych, do której przyjeżdżają masowo turyści i kolejna znana wyspa to Phuket, na który nie chcieliśmy płynąć, bo jest za dużo ludzi. Ale można powiedzieć, że jest to bardzo, ale to bardzo ciekawe miejsce. Podobno jest to wyspa emerytów. Tak mówią, chociaż ja tu widuję, widuję dużo rodzin z dziećmi od rana. To podobno jest to sanatoryjna wysepka, jakby to miało nazwać. A tutaj, no właśnie, śmietnisko. Tu na razie jest śmietnisko, ale będzie resort Phuket dwa tysiące albo coś takiego. Poszedłem wieczorkiem po wszystkim, tam po pływaniu, po leżakowaniu na plaży nad wodę. I co było? Był bar, a w barze cztery osoby. Myślę, że na Phuket takie rzeczy by się nie zdarzyły. Znaczy dla mnie jest to lepiej, ja nie szukam jakichś przygód. Chociaż jakąś towarzyszkę podróży poznać na dalszą podróż. Czemu nie? Tu macie stację benzynową. Ha, jak w Kambodży. To jest znak informujący uwagę emeryci. Heh, na tej wyspie miałoby to sens. A ja idę teraz sprawdzić, czy szkoła pływacka, która jest tutaj w okolicy, jest dalej otwarta. Bo mnie to mocno ciekawi. Chciałem się nauczyć surfować. Pożyczyć sobie deskę, wziąć jakiegoś instruktorka na cały dzień i sobie ćwiczyć surfowanie. Chciałbym kitesurfing najbardziej na świecie, ale nie ma tu szkół. W ogóle nie ta wyspa, na innych wyspach, na innych wyspach są lepsze warunki i tych szkół jest znacznie więcej. Tu podobno była jedna, ale jak sprawdzałem na Google, była zamknięta, więc Nie ufam Google'owi, więc idziemy sprawdzić. Jest jakiś wielki resort w stylu, w stylu all inclusive w Europie. All inclusive, to można sobie przyjechać pewnie na all in, posiedzieć trzy tygodnie, nic nie zobaczyć, powiedzieć, a byłem w Tajlandii, widziałem słonia, a nie pojadą pewnie na słonie, by stąd pojechali, bo żeby być w Tajlandii, nie być w sanktuarium słonia. Nie polecamy. A jeżeli zauważycie różnicę w rozdzielczości, to tak, musiałem zmniejszyć na dwa, cztery, nie dwa siedem K, cztery K, zostawiając dwadzieścia pięć klatek, bo nagrywam w dwudziestu pięciu klatkach. Yy, no bo yy, karta pamięci, którą mam, którą wsadziłem do tego yy, mojego urządzenia nagrywającego, niestety jest dość kiepska i naprawdę bardzo sobie nie radzi, ale to bardzo sobie nie radzi z nagrywaniem w tej rozdzielczości wyższej. Będziemy działać nad tym, żeby moi znajomi i bliscy, którzy mnie głównie o to prosili, żeby nagrać coś w stylu bloga, żeby mieli co oglądać, bo nie mam aspiracji blogerskich. Fajnie, fajnie, fajnie podróżować. Nazwa kanału jak BUMERang, czyli lecę, zwiedzam, wracam, zarabiam, lecę, zwiedzam, wracam, zarabiam. No. Moje sandały turystyczne, które podpatrzyłem. Aha, widzicie, zdzieram z innych kanałów content. Podpatrzyłem u innego youtubera. O, pan Tomasz z kanału Jak to daleko. O! Nawet moja nazwa kanału ma jak i on też ma jak. A, widzicie, wszystko ukradłem. Ja jestem youtuberem pseudo, który kradnie od innych, a robi nieciekawy content. Widzicie? Nawet kapelusz kierowniczy mam. Kierowniczy kapelusz. Czyli nawet od kierownika kanału kradłem kapelusz. Stylóweczkę z kapeluszem, nieładnie. Brodę też mam jak kierownik kanału. Teraz... A czemu ukradłem od kierownika kanału? Bo każdy się wszystkim inspiruje. No ja nie wierzę w to, że ktoś wyruszył w podróż, bo tak sobie umyślał. Na pewno jeden czytał książkę Tony'ego Halika, inny zachwycał się yy, magazynami typu National Geographic, zawsze marzył o miejscach, o których czytał, które widział gdzieś w jakichś magazynach. No ja oglądałem youtuberów, ale ogólnie pragnienie na przykład podróży i moje marzenie do bycia, o byciu w dżungli, ama, tylko że bardziej amazońskiej, zrodziło się bardzo, ale to bardzo dawno temu w podstawówce, gdy pani od geografii, pozdrawiam panią Aleksandrę, e, przynosiła gazety National Geographic, tam był jeden artykuł, pożyczyła mi tą gazetę do przeczytania w domu, artykuł o Puszczy Amazońskiej, o, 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 okraszony zdjęciami. Pamiętam, marzyło mi się. No i byłem. Bo zobaczmy tutaj ceny sklepowe na Koh Lantę.
Macie oliwki za sto dwa baty. Bat jest po około dziesięć batów to około złoty dwadzieścia, więc podzielić dla prostszej matematyki dzielone na dziesięć. Macie kiri za dziewiętnaście pięćdziesiąt, dobra, zaokrąglajmy w górę, za dwadzieścia złotych. Macie szyneczkę za indyczka za dwadzieścia pięć złotych, za zrobioną na Krabi ogólnie. Makarony, kokosy, świeży kokos z lodówki cztery złote. Drodzy Państwo, cztery złote. Zupki chińskie, proszę bardzo. Piękna zupka chińska za siedem batów. To brzmi jak dobry pomysł na obiad, więc sobie weźmiemy zupkę chińską. Raz na jakiś czas nawet. Nie trzeba, a można. Weźmiemy sobie nawet dwie. My idziemy tutaj do zimnego. Leo i Chang jest standardową ceną tutaj. Nutella. Duży słoik. czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. Oczywiście sztandar. Sztandarowy produkt. dwa złote za Coca-Colę. Złotówkę za małą Pepsi. O złoty dwadzieścia nawet. Pepsi o rozmiarze trzysta mililitrów. Tanio. Tanio, nie ma co mówić. Jest tanio. Tajska Pepsi. Reklamuje ją niejaka Ruka. Smakuje jak każda Pepsi na ka-, na całym globie. Kupiłem sobie trzy regionalne, lokalne jakieś piwa, które wyglądają na krafty typu właśnie Passion Fruit, Mango i jakiś German Style Lager. I ta cola i dwie zupki i woda. I zapłaciłem za to dziewiętnaście, o Boże, sto dziewięćdziesiąt batów. Czyli w granicach dwudziestu dwóch złotych. Piwa są, no są. Co ja tu będę dużo mówił? Lubię piwo. Wypiłem go dość sporo różnorakiego. Tak złapałem się na boom. Byłem jednym z tych boomerów, którzy za-, y, polubili strasznie kraftowe style. A tutaj light lager, no i taki sam jak wszędzie. Nie ma wielkich wymagań co do light lagera. I nie wolno mieć wielkich wymagań. To jest light lager. No i mamy przykład obiektu sakralnego przywodzącego na myśl nie budowle lokalne tutaj, a orientalnie, mocno orientalnie związane z Arabami. Są tutaj tereny sporne, które powodują te niepokoje, przez to odradzane jest przybywanie na południe Tajlandii, no bo jest to związek z tym, że w dwudziestym wieku na początku zabrano Malezji tereny, które nigdy nie należały historycznie do Tajlandii i przy-, wcielono je dla Tajlandii. I jest tu punkt zapalny dla muzułmanów, nie? Bo należysz do tak naprawdę kultury zupełnie innego kraju, takiego jak Malezja. A oni ci na siłę mówią, nie, masz tu ziomek być z nami.
O, polska flaga. Nasi tu są, nasi tu są. Ciekawa sprawa. Możemy sobie zjeść kolację wigilijną, polskie mini w tej knajpie. Harrison Blue. <laughs> Wigilia w takim klimacie, nie? To będzie też dobre przeżycie. Mamy barszczyk czerwony przywieziony z Polski, więc zobaczymy. Ale nie ma biedy. Patrzcie się. Trek na Foxie i z przodu na RockShoxie. No, nie ma biedy. I to Trek. Nie jakiś chiński, tylko Trek, ten Trek. I właśnie do w kraju muzułmańskim, znaczy w rejonie muzułmańskim zamieszkiwanym przez muzułmanów jest to samo co w Bangkoku. Cannabis everywhere. Jeszcze chyba bardziej niż w Bangkoku jest to widoczne. A tu mamy barbershop. Ciekawe. E, tu jakiś Słowianin to prowadzi. Bo jest Wazieni Zakaźnici. Widzicie? Jest i barbershop. Kurwa, nie nagrywałem znowu. To jestem debil. Ludzie się zastanawiają, co ten białas idzie z buta. Czemu ten białas nie jedzie skuterem? Jak większa część białasów tutaj. Ale spróbujemy złapać skuter na powrocie. Nie chciałoby mi się iść chyba. Jest strasznie daleko i strasznie gorąco tutaj. A i w słuchawkach mamy przepiękny kawałek K S U z ich ostatniej płyty czterdzieści cztery. Rajskie plaże dziewicze. Nikogo tu nie ma. Tu jest tyle wybrzeża, że ci ludzie się wszędzie, ale to wszędzie zmieszczą. O, jak przyjemnie, wreszcie chłodny wiatr. Bryzo, dziękujemy, że jesteś. To jest ogólnie strefa tsunami. Więc ziemio, proszę, kochana ziemio, nie telepiej się dzisiaj. Przynajmniej dopóki nie wrócę do hotelu. Dotarliśmy na cypelek. O tu. A mieszkamy, chyba nie zaznaczono. Gdzieś kawałek stąd. Ale nie wiem na mapie, gdzie możemy mieszkać. A tu jest plaża i może będziemy wracać plażą. Jest to całkiem dobry pomysł, żeby się bujnąć plażą. Ale cieplutka woda. Czyli Google nie kłamało. Niestety. Ośrodek szkoleniowy dla surferów, surfingu i innych niestety jest zamknięty. Ale wpadłem na pomysł, żeby nie tracić czasu i będąc na rajskiej wyspie No, chyba można ją tak nazwać. Pójdę sobie plażą do siebie, do hotelu. Mam nadzieję, że idę w dobrym azymucie i w dobrym kierunku. Jak nie, no to mototaksi i wracamy mototaksówką. Tu na brzegu jest dość dużo takich kamyczków. Nie wiem, to jest miękkie w dotyku. Oto. Wygląda jak jakieś jajka. Albo piasek w kulki porobiony. Ale po co? Kto mu się chciało uciec od ludzi? Co to za wydźwięk? Uciekać od ludzi. Jesteśmy istotą społeczną. A są chwile, gdy mamy po prostu dość istot społecznych, siebie nawzajem i po prostu unikamy kontaktu z innymi. Witamy w raju. Tak, nie będę skromny. Jest tu trochę rajsko. Ale duży plus. Bo na przykład we Włoszech dużo plaż jest prywatnych i można sobie zapomnieć, żeby iść się popalać bez zapłaty. Trzeba szukać darmowych plaż. Tutaj nie widziałem jeszcze, żeby było gdzieś niemożliwość wejścia. Trzeba się cieszyć, bo potem będzie tylko trudniej w podróży. Będziemy oddalać się od morza. Chociaż spotkamy się nad morzem też. Zobaczymy, dokąd zawiodą mnie moje kroki. Zapraszam na następny odcinek. Nie no, żart, jeszcze dzisiaj będę nagrywał. Jestem trochę wieśniakiem. Czasem robię siarę, czasem robię przypał. Lubię alkohol. Czemu mam udawać, że nie lubię? No lubię piwko, lubię się napić. Niestety, wychowany zostałem w takim kręgu, a nie innym kulturowym. I jeszcze ciekawostka. Bardzo dużo Rosjan. Wojna wojną, najazd najazdem, ale wyspy w Tajlandii same się nie zwiedzą, nie? No ale to jest dość ciekawe. Czy ja tam mam w dupie, skąd oni są? Mierzmy wartość człowieka. Na pewno wśród Rosjan też są ludzie, którzy mają wyjebane na jedyną słuszną władzę u nich. Jestem też facetem, więc obserwuję na lewo i prawo. No i tak powiem szczerze, że Coś bym wyrwał. No tak średnio raczej to jest. Większość są poparowani lub starsi ludzie lub rodzice z dziećmi, więc niestety ta wyspa dla singla niekoniecznie, niekoniecznie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, że szukam, tylko po prostu mimo to, no mimo to oko gdzieś czasem ucieknie i tak człowiek, o fajnie, o ładna, no a tu nagle pyk, chłop się pojawia jak po prostu z podziemi obok niej nagle puch i groźny wzrok na ciebie. A skąd te za skały takie się wzięły? Pewnie z piachu wyszły, zostały wypukane. No, to jeszcze zostało mi dwadzieścia minut z buta. Tak jakoś. A przeszedłem sobie przez jakiś hotel. No przecież białemu nic nie zrobią tutaj. Idzie sobie biały z plecaczkiem. Widać, że turysta. Na pewno gość, nie? No bo jakbyś pewnie jakiś taj, to zaraz tam zmiotą by jakiś ochroniarz. Jesio! Albo jak w Indiach pałą, jeb, jeb, jeb. Jak w Czelabińsku po głowie. O, tu jest wiele imprez. To my, po, po naszej stronie nie ma imprez. Po naszej stronie jest dziadkowa miejscówka.
Landing. Landing.
O kurde. Stop. Ląduj. Co można zrobić nie tak zbyt oczywistego, będąc w Tajlandii? Można iść na tajskie jedzenie. Jest to bardzo oczywiste. Lub też można iść do burgera. Kraken Burger. Podobno prowadzony przez Polaka. Nie widziałem dzisiaj Polaka. Zobaczymy, jak w smaku.
Zobaczymy. Burger nie wydaje się zbyt oczywistą formą jedzeniową w Tajlandii. No cenowo jak w Polsce, mniej więcej jak w Polsce w burgerowniach. No, można powiedzieć, że bardzo zbliżone ceny na przeliczeniu z batów na złotówki. A taki klimacik właśnie typowej burgerowni. Czuć tu zapaszek mięska. I już po burgerze. Porcja i rozmiar europejski. Zdecydowanie europejski rozmiar burgera. Yy, ceny też europejskie. Smak. No nie wiem, nie chcę się wypowiadać tutaj, bo ja nie jestem ekspertem od burgerów. Znaczy ja jestem trochę, ojadłem się burger i przez to no ja traktuję każdego burgera jak po prostu burgera. Musi być coś naprawdę wyjątkowego takiego, żeby mnie zachwyciło, żebym się po prostu, nie wiem, rozpłynął ze smaku i z radości jedzenia. No to po prostu był bardzo, ale to bardzo poprawny burger. Godny polecenia. Chcieli, ktoś by chciałby, będzie tutaj i chciałby wesprzeć rodaka w, we wprowadzeniu jego biznesu. Mam zatkane ucho, więc bardzo źle mi się mówi. W ramach wprowadzenia jego biznesu wesprzeć naszego rodaka to, to jak najbardziej. Ktoś kojarzy? Ktoś kojarzy? Pewnie, że każdy kojarzy. A gdzie się to znajduje? Mm. A tam jest piękny napis. Bardzo mnie się podoba. Don't smoke weed to escape reality. I smoke weed to enjoy reality even more. A. Może Nutelli, trzy kilo nie braknie. Albo KitKat, kilogram. KitKat.